Można by powiedzieć, że sprawa jest już zamknięta i nie ma już po co protestować. Jednak w poniedziałkowy wieczór w strugach deszczu po raz już siódmy wrocławianie postanowili wyjść na ulicę, by pokazać swoją solidarność. Tym razem chcieli przekonać prezydenta, żeby zawetował również ustawę o sądach powszechnych.
Bardzo się cieszymy z tego, że została zawetowana ustawa o KRS i Sądzie Najwyższym, natomiast liczymy na to, że również nie wejdzie w życie i nie zostanie zawetowana ustawa o sądach powszechnych.
Natomiast jak zauważa legendarny wrocławianin i działacz opozycji w czasach PRL Władysław Frasyniuk, dziś możemy mówić już nie tylko o sprzeciwie obywateli, ale o zjawisku, jakim jest naradzające się na nowo społeczeństwo obywatelskie.
Otóż ja mam wrażenie, że w tej chwili mamy niebywale pozytywną modę na demokrację. I ja się z tego niebywale cieszę. Moda demokracja to jest coś, o czym marzyliśmy, mając lat 20 parę, a było to tak dawno, że ze 40 lat temu. I ta moda na demokrację, daj Panie Boże, żeby się utrzymała i żeby ci młodzi ludzie, którzy zejdą z tych placów, byli w stanie stworzyć struktury, które stworzą nowe, nowoczesne państwo i świetnie reagujące społeczeństwo obywatelskie.
Skojarzenia protestów w obronie Sądu Najwyższego z okresem zjednoczenia Polaków w czasach PRL-owskiej opresji mają również inni politycy, którzy pamiętają tamte czasy.
Robi wrażenie, przypomina najlepsze czasy tej mobilizacji obywatelskiej z roku 1980, 81, nawet ciężkich walk w 82, końcówki lat 80., które dobrze pamiętam.
Organizatorzy już zapowiadają ciąg dalszy protestów 25 i 26 lipca i dodają, że będą one trwały tak długo, jak długo wrocławianie będą czuli potrzebę wyrażania swojego zdania właśnie w taki sposób.
Dopóki wrocławianki i wrocławianie będą chcieli wyrażać swój sprzeciw wobec tak wprowadzanych ustaw, dopóty będziemy to organizowali.
Agata Todorow, Echo24.